Siemanko wszystkim! Pozdrawiam z pięknego lasku. Właściwie to jest taki mini lasek w ogóle. Jest godzina prawie... A jakie piękne światełka tutaj ktoś ma w ogrodzie. Bardzo ładne, podobają mi się. Nadają taki ciekawy klimat. <laughs> Dla mnie mógł być cały rok. Ale wracając. Idę sobie właśnie takim mini laskiem. Całkiem sama. Nikogo nie ma. Lubię te momenty bycia samej ze sobą czasami. Pomimo tego, że jestem bardzo towarzyska i tak dalej, to lubię też momenty być czasami sama. Bardzo cenię te momenty, żeby mieć czas na przemyślenia, jakieś refleksje i tak dalej. Także mamy nowy rok. Dzisiaj mamy w sumie 23 jeszcze, tak? Za 5 jest, dobra. Więc w tym nowym roku życzę Wam spełnienia marzeń, żebyście nigdy nie robili niczego wbrew sobie, dużo miłości, obfitości, spokoju, zdrowia. Czego Wam jeszcze można życzyć? Czego tam po prostu chcecie? Żebyście żyli na maksa, żebyście żyli na 100%, nie oglądali się na opinie innych ludzi, nie tracili czasu na jakieś bezsensowne kłótnie, nie wiem, konflikty. Pewne rzeczy uważam trzeba odpuścić, iść dalej, nie oglądać się na to i po prostu żyć swoim życiem. Ostatnio mało mnie tutaj na YouTubie, bo wzięłam się ostro za swoją robotę i wzięłam się na ostro za realizację swoich pasji, swoich marzeń. Pracuję nad pewną rzeczą jeszcze, której jeszcze do końca się nie pozbyłam, bo to jest wyzwanie. Wyhodowałam sobie to przez 2 lata, można powiedzieć. Czyli no, kładzenie się zbyt późno spać, nie? I później po prostu odsypianie. I to na dłuższą metę szkodzi. Ale pracuję cały czas nad tym. Co z takich ciekawostek, to pewna relacja mi się tutaj klaruje. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Na razie się poznajemy. Pozdrawiam Cię, gościu, jeśli to będziesz oglądać, a pewnie będziesz oglądać. Chciałam jeszcze pozdrowić rodzinkę tutaj, Gabrysia, <laughs> która mnie często ogląda. Dziękuję za miłe przywitanie i za gościnę. Było bardzo fajnie, pozytywnie. I co? No i w sumie tyle. Ja będę kończyć. Pozdrawiam wieczorową porą. Bardzo przyjemny wieczór. Jest lekko wietrznie, ale przyjemnie, cieplutko, jak na taką porę roku, bo mamy 5 stycznia.
Nie no, sorry, czy jeszcze 4 stycznia, ja już jestem o godzinę do przodu. A mamy 4 stycznia jeszcze. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Pa, pa. Buziaki, jeszcze raz wszystkiego dobrego. Pa, pa. Ja spadam do Biedry. Biedra moja jest, nie wiem, czy będzie widać. Moja Biedra jest tam. Idziemy w ciemny las. W ciemną dziurę. Czy się boję? Nie, nie boję się chodzić sama. Mam w sobie odwagę, mam w sobie siłę. A tu jest spokojna okolica, więc spoko. Dobra, trzymajcie się. Pa, pa! Hej, hej, bye, bye!